Witam serdecznie. FIFA 12, mecz Ligi Mistrzów. Bayern Monachium, Chelsea Londyn.
Przed nami bardzo interesujący spektakl, na który zapraszają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Tak jest. W niedzielę był finał, a dzisiaj postanawiam zagrać
Włodek, jedno zdanie na temat dzisiejszego spotkania.
i zmienić losy meczu, bo Chelsea wygrała, ale mi się wydaje, że Bayern był lepszym zespołem.
Równe zespoły, spodziewam się sporo walki.
Luis Gustavo.
Ale niestety miał pecha, bo nie wykorzystał swoich sytuacji w meczu ani w dogrywce.
Badstuber. Ribery.
Schweinsteiger. I gol!
Wspaniała interwencja!
Nie ma!
Zawodnik był na spalonym.
Aj! Czech jest dobrym bramkarzem. A tu spalony jeszcze był. No niestety.
W ostatniej chwili przejęli.
No dobra, idziesz, idziesz, Miller. Miller, Miller, Miller.
Kapitalne zagranie.
Aj!
Odebrał piłkę czysto, ładnie.
Drogba jest niebezpiecznym.
Pogubił się obrońca.
100-procentowa okazja! Drogba, ależ spudłował.
O! Tym razem przestrzelił.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
Bramkarz Bayernu Monachium będzie wznawiał grę. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Kuźwa.
Dostrzegł partnera. Czysto, bez faulu odbiera Lama.
Wybronić to.
O, no i ucieczka została zastopowana.
Dobra. Idziemy na atak. Jaki ślizg.
No, próbuje wślizgiem. Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
Robben, Robben, nieszczęśnik Robben. Do Millera.
Podanie na skrzydło. Znakomicie w tempo.
Gomez.
Czy to wykorzysta?
Aj.
Bayern Monachium za chwilę dośrodkowywać będzie z rzutu rożnego.
Chelsea ma niezwykłą obronę, bo wszystko, że tak powiem, umie wybronić.
Mogli rozegrać ten rzut rożny lepiej, ale cóż, przeciwnik strzela! No, wyręczył teraz bramkarza.
I jeszcze ten bramkarz Czech.
Brawo, dobry przechwyt Chelsea. No i przejęli w ostatniej chwili. Czy to wykorzysta?
Aj, nie tak.
Trudny do obrony strzał, ale stanął na wysokości zadania.
Cholewka.
Pewnie chwycił piłkę. Brawo, brawo, Bayern jest przy piłce. Miller. Ach, kapitalne podanie. Oddaje piłkę koledze.
I teraz gol.
Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz.
Nie.
Fernando Torres. I brawa dla Bayernu.
Torres.
Ładny przechwyt. Ribery.
Ribery, ciągnij to.
Ach, szybszy jest od wiatru.
<laughs>
Gubi asystę obrońcy, ale obrońca dzisiaj naprawdę ma ciężkie życie.
Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii. A teraz przy piłce Schweinsteiger.
Schweinsteiger.
Kto jak kto, ale on jest prawdziwym konstruktorem tej drużyny.
Do Müllera. Müller, ciągnij, ciągnij to.
Ależ walka o piłkę. Ależ znakomicie Bayern pachnie bramką.
I teraz Jezus Maria Gomez.
Strzał niecelny.
Nieczysto uderzona piłka poszła w bok.
Tuż przy słupku. Już to było
Od własnej bramki zacznie zespół Chelsea.
bliziutko gola.
Terry. Brawo, brawo Bayern jest przy piłce. Ależ przytomne zagranie obrońców. To było przejęcie kluczowego podania. Przy piłce Drogba.
Tak jak w meczu Chelsea się broni, Bayern przeważa, a 0-0 na razie.
Luis Gustavo. Gomez.
Choć Chelsea też miała swoją sytuację.
Świetnie arbiter. Słuszna decyzja arbitra. Będzie rzut wolny.
No, rzut wolny. Gustavo centruje, ale za mocno. <laughs> Robben z tą piłką tam nie wleci. Czech to jest taki bramkarz, że aż strach myśleć, co będzie z meczu z Czechami.
No, ładny przechwyt. Nie ma już szansy na gola.
A to jest mecz ostatniej szansy do Polaków i może być bardzo ciężko go pokonać.
Gomez.
Nie zdążył za nim.
Choć nieraz tak bywa, że zawodnik w klubie gra pięknie, a w reprezentacji już tak dobrze nie gra, więc to też nie jest reguła, że Czech będzie tam tak dobrze jak w Chelsea bronił, bo mimo wszystko obrona Chelsea jest dużo lepsza od Czechów.
Bayern Monachium ma wrzut z autu na wysokości pola karnego. Dobrze przejmuje Torres.
I to zgranie i niezgranie też się liczy, także...
Kontynuują atak. No, strzela!
O!
Ach, dosięgnął piłki, brawo.
Jezus! Tak jak mówię, no Czech to jest bramkarz, mistrz.
Drogba.
By tak Czech grał w Barcelonie, no to już Barcelona by wszystko powygrywała, bo Valdés jednak nie jest dobrym bramkarzem jak na ten klub.
Mata. Dobra okazja. Był gdzie być powinien. Czy to wykorzysta? Koniec pierwszej połowy.
Tak.
Na razie koniec emocji. Mamy remis.
Remis.
Koniec pierwszej części spotkania wyrównanej, remisowej.
Nie widać faworyta. Trudno będzie rozstrzygnąć któremuś z zespołów to spotkanie.
Trzeba zagrać na trzech napastników, bo może być różnie.
Wspaniała atmosfera przed nami. Druga połowa na Allianz Arena. Lampard.
Naprawdę imponują te jego wślizgi.
Dobra.
I tym razem.
Robben, idziesz, idziesz, Robben, idziesz. Ale tam za dużo.
Czy to wykorzysta?
Ale teraz będzie bramka.
Gol!
Pięknie.
Pokonał bramkarza.
Ribery. Robben się zrehabilitował,
No, no, przyszła kryska na Matyska.
O, to jakieś skojarzenie bramkarskie, ale teraz rzeczywiście, no przyszło mu puścić gola.
asystował przy bramce.
Długo kazali nam czekać, by zobaczyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Przecież mamy już drugą połowę.
Tak, zmiana taktyki dała korzyść. Noż kurde.
Jak ładnie Lahm to zrobił.
Najlepsza drużyna, co się broni w Europie, Chelsea, naprawdę.
Czy to wykorzysta?
To widać już nawet w tej grze.
Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym.
Di Matteo ustawił tą drużynę od tyłu bardzo dobrze i
Terry doskonale znalazł się w tej sytuacji i łatwo przechwytuje to podanie.
wygrała tą Ligę Mistrzów.
Zawodnik bez piłki wychodzi na pozycję. No, już blisko pole karne. Czy to wykorzysta?
Oj, oj, oj.
Świetnie odebrali tę piłkę. Świetna interpretacja arbitra. Zastosował tutaj przywilej korzyści cały czas przy piłce Chelsea. Torres nie dał szans obrońcy. Ach, ładnie przejął tutaj na skrzydle.
Dobra.
Miller. Przy piłce Robben.
Robben idzie w środku. Gomez. Gomez, Gomez, do Gomeza podaje.
Czy to wykorzysta? Nie ma gwizdka, utrzymali się przy piłce.
Nie. Do Millera.
Będzie dośrodkowanie.
A Miller strzela i trzech broni.
Jest okazja! I sędzia przyznaje rzut rożny dla Bayernu. Sędzia świetnie zinterpretował ten fragment gry.
Jeszcze kartka.
Tak, sędzia puścił grę, ale kary nie odpuścił.
Dla Terego.
Dobra zmiana, wprowadzenie napastnika. Trener próbuje zmienić obraz gry.
Tym bardziej, że trzeba już zacząć odrabiać straty, bo pozostało mało czasu.
No niestety.
Bayern Monachium od linii bocznej. Luis Gustavo.
O!
Nie złapał tej piłki.
Aj, aj, aj.
Ciekawostką stadionu Allianz Arena jest fakt, że jest on różnie podświetlany w zależności od tego, kto aktualnie gra na swoim stadionie.
Kuźwa.
To prawda, jak się jedzie z daleka, wiadomo, że jeżeli jest kolor czerwony, to gra Bayern, w przypadku TSV niebieski kolor. Natomiast podczas meczów reprezentacji stadion podświetlony jest na biało.
I zacznie Bayern Monachium od wrzutu z autu.
Tak jest.
Przechwyt, ale nie opanował.
I tak też masz być.
Hernando Torres.
Stadion Górnika też ma być tak podświetlany.
Czy to wykorzysta?
Jak Allianz Arena.
Szansa!
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Broni i grają dalej.
Łożesz ty!
Jest szansa. No i mamy bramkę wyrównującą.
O! I Torres to strzelił.
Tuż przed końcem, tak samo jak Drogba. W sobotę.
Nie dziwię się radości, bo to gol wyrównujący.
Czy będzie dogrywka?
Bramkarz nie przytrzymał piłki, która wylądowała prosto pod nogami przeciwnika, a ten nie zmarnował okazji.
Jeszcze parę minut zostało.
I Schweinsteiger. No długo holuje piłkę.
Schweinsteiger jeszcze ma trochę sił.
Piękne podanie.
I Ribery!
Uderzenie, kapitalna obrona.
A i Czech obronił.
Gra dziś fantastycznie.
Pięknie. Nie da rady Czecha tak pokonać łatwo.
Fernando Torres podaje i piłkę przejmują rywale. Przywilej korzyści, dzięki temu sędzia nie przerywa gry. Piłkarze Chelsea atakują. A teraz przy piłce Lampard. Torres nie dał szans obrońcy.
No niedobrze. A
Gdyby nie ten przechwyt, kto wie, może byłby gol.
może by był. Ale idzie Gustavo. No, pięknie.
Czy to wykorzysta? Ależ, a jednak bramka!
I jest!
Ach, zrobiło nam się bardzo ciekawie.
Ribery, druga bramka. Chelsea się odsłoniła i kontra Bayernu zabójcza.
To cały Bayern, ten gol, którego zdobyli, jest absolutnie klasyką dla tej drużyny.
Potrafią to robić, grają rzeczywiście zawsze do końca. To jest niemiecki charakter piłki. Bayern w końcówce prowadzi.
Tak jest.
Fernando Torres. A teraz Drogba. Brawo, ładnie odebrał. Schweinsteiger. Bosingwa.
Koniec meczu tuż, tuż.
Mata.
2-1, Bayern wygrywa.
Ach, teraz oszukał obrońcę.
I tak powinno być w meczu normalnym, bo Bayern miał tyle sytuacji, że to powinien wygrać spokojnie 2-1.
Bardzo dobre podanie.
No ale to już historia.
Kapitalna wrzutka! Koniec spotkania.
Tak jest.
Długo przyszło nam czekać na rozstrzygnięcie w tym spotkaniu, ale się doczekaliśmy.
Tak, ale to jak w piosence. I to już koniec, możemy iść. Właściwie więcej o tym meczu nie powiem.
To wszystko na dziś. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Dziękujemy.
No tak, czyli Chelsea została pokonana, Bayern wygrywa, rewanżuje się za sobotę. I tak to wygląda. To tyle w tym odcinku. Na razie, cześć.